Komunia Święta jest naszym największym skarbem. Po wczorajszym dniu nie mamy na pewno wątpliwości, że przychodząc dzisiaj rano do świątyni, chcemy karmić się pokarmem aniołów. Pan Bóg na kartach Pisma Świętego uczy nas bezinteresownej miłości względem naszych sióstr i braci. Dobrym przykładem takiego działania jest dzisiejszy patron, święty Albert Chmielowski, urodzony dwudziestego sierpnia tysiąc osiemset czterdziestego piątego roku. Był malarzem, zakonnikiem, franciszkaninem, założycielem Zgromadzenia Sióstr i Braci Albertynów i Albertynek. Brał udział w powstaniu styczniowym. W pełni poświęcił się pracy dla biednych i bezdomnych. Zmarł dwudziestego piątego grudnia tysiąc dziewięćset szesnastego roku w Krakowie. Został kanonizowany przez świętego Jana Pawła drugiego dwunastego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Jest również związany z naszą archidiecezją, bowiem w niedalekich od Lublina Puławach uczęszczał do szkoły tak zwanej agralnej, a więc chodził po ziemi, po której my chodzimy. Jest nam bardzo zatem bliski. Jego przemiana życiowa daje nam wiele światła do zrozumienia dzisiejszego Słowa Bożego. Zatem święty brat Albert, orędując za nami, wciąż zachęca, byś, by być dobrym jak chleb dla każdego człowieka, którego spotykamy na drodze swojego życia. Pan z wami.
Duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mól i rdza niszczą i gdzie złodzieje włamują się i kradną. Gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą i gdzie złodzieje nie włamują się i nie kradną. Bo gdzie jest twój skarb, tam będzie serce twoje. Światłem ciała jest oko. Jeśli więc twoje oko jest zdrowe, całe twoje ciało będzie rozświetlone. Lecz jeśli twoje oko jest chore, całe twoje ciało będzie w ciemności. Jeśli więc światło, które jest w tobie, jest ciemnością, jakże wielka to ciemność. Oto słowo Pańskie.
Wielokrotnie na pewno słuchaliśmy słów tej Ewangelii. Może nawet przychodzić taka myśl, że to nic nie zmienia w naszym życiu. Ale widzimy, jak spełniają się te słowa Pisma Świętego: żywe jest Słowo Boże. I zaskakuje nas i zastaje w bardzo różnych sytuacjach życiowych. Pamiętam, jak bardzo często analizując te słowa, odnosiliśmy je do drugiej wojny światowej, do wydarzeń, które miały miejsce gdzieś bardzo daleko od Polski. A teraz stają się takie bardzo realne. O tym, jak krucha jest materia, która nas otacza. To, co z mozołem budujemy. To mnie jakoś szczególnie mocno przejawia, przemawiały słowa pewnej młodej Ukrainki, która ze swoimi dziećmi przed wojną uciekła tutaj na Lubelszczyznę. I mówiła, co mam robić? Dowiedziałam się, że mąż zginął, a nasz dom, który mieliśmy, został zbombardowany przez Rosjan i nie nadaje się już w ogóle do zamieszkania. W przeciągu kilku dni straciła wszystko, co najbliższe sercu i to, co stanowi o jakimś zabezpieczeniu materialnym. Dwójka małych dzieci, niepewność. Jakże mocno to do nas mówi, bo nam się wydaje, że to wszystko, na co patrzymy, co nas zachwyca, co stanowi o naszej jakiejś pewności życia, jednego dnia może zniknąć. I co się okaże bogactwem? Bogactwem naszego życia, czymś, w czym pokładamy nadzieję, gdzie jest nasze serce. Kiedyś byłem całkiem niedawno na pewnym spotkaniu biznesmenów lokalnych i jedna z pań mówiła, pytała swoich kolegów, w co teraz najlepiej zainwestować, bo czasy trudne, pieniądz traci na wartości. I ktoś z jej kolegów tak z uśmiechem troszkę powiedział: najlepiej zainwestuj w męża. Wszyscy się lekko uśmiechnęli, ale rozmowa dalsza ucichła. Gdzieś jakby każdy zaczął myśleć o tym, w co inwestuje w życiu. I nie chodzi tutaj o to, żeby nie robić jakiegoś biznesplanu życiowego. Każda instytucja, parafia, szkoła musi mieć taki biznesplan. Ale jak rzadko zakładamy, że to wszystko może nagle runąć. Kilka decyzji, nieodpowiedzialnych osób, kilka wydarzeń społecznych, kilka wydarzeń militarnych i wszystko może się odmienić. Przekonał się na pewnym etapie swojego życia o tym również brat Albert Chmielowski, wtedy jeszcze Adam. Była przed nim wspaniała ka- kariera. Odkrył wyjątkowy talent malarski. Mógł zarabiać, mógł realizować swoje pasje. I nagle to wszystko porzuca. Idzie do krakowskich kanałów, byśmy powiedzieli. I tam odnajduje bezdomnych, potrzebujących, chorych, cierpiących, nie tylko fizycznie. To jest chyba jeszcze najłatwiej uzdrowić, ale przede wszystkim tych chorych dotkniętych duchowo, moralnie. I tam angażuje swoje serce i tam odkrywa swoją największą, największą radość. W tym, co wcale nie było sielanką. To nie jest tak, że zawsze odbierał słowa wdzięczności, bardzo często wyzywany, opluwany przez ludzi zranionych w swoim życiu. A jednak tej miłości pozostał wierny, dlatego że ona stała się światłem jego ciała. Zobaczmy, jeśli miłość przenika nasze serce, jest światłem naszego serca, to ona stworzy najlepszy biznesplan na całe twoje życie. Zatem dzisiaj pomyśl, w co zainwestujesz swoje siły. Amen.